Wiosenne słońce przedzierało się przez witraże kościoła Świętej Trójcy, rzucając kolorowe smugi światła na zebranych gości. Laura Morgan stała w trzecim rzędzie, ubrana w granatową sukienkę, która tylko przypadkowo przypominała kolor jej codziennego munduru. Jej włosy, zazwyczaj ściśle upięte w regulaminowy kok, dziś opadały swobodnie na ramiona. Palce mimowolnie dotknęły niewielkiej blizny na lewym nadgarstku. Pamiątki po incydencie na Morzu Południowochińskim, o którym nie mogła nikomu opowiedzieć. Jej wzrok powędrował w stronę ołtarza, gdzie Sara, jej kuzynka, wymieniała przysięgę małżeńską z porucznikiem komandorem Jamesem Mitchellem. Mężczyzna w galowym mundurze marynarki wojennej prezentował się nienagannie. Laura poczuła ukłucie irytacji. Sama rzadko miała okazję założyć pełny galowy mundur, mimo że jej ranga przewyższała rangę Jamesa. Zawsze marzyłem o takim zięciu, szepnął Frank Morgan, ojciec Laury, nachylając się do swojej żony Eleonory. Prawdziwy oficer marynarki, nie to co nasza córka, która nie potrafiła wytrzymać nawet roku w akademii. Laura zacisnęła szczękę, ale nie odpowiedziała. Dwadzieścia dwa lata temu podjęła decyzję, by nie wyprowadzać rodziny z błędu. Początkowo było to spowodowane tajnością jej przydziału do programu łodzi podwodnych z napędem nuklearnym. Później stało się swoistym testem. Czekała, aż ktoś z rodziny zapyta ją wprost o jej pracę, zamiast zakładać, że wie wszystko o jej porażce. Nikt nigdy nie zapytał. Obserwowała, jak James i Sara wymieniają obrączki. Szum wody i cichy pomruk reaktora nuklearnego U S S Hartford były jej codziennością przez ostatnie trzy lata. Dowodzenie załogą, składającą się ze sto trzydziestu czterech marynarzy i oficerów. Odpowiedzialność za broń nuklearną. I nikt w tej sali, poza stojącym przy ołtarzu Jamesem Mitchellem, o tym nie wiedział. James uchwycił jej spojrzenie i niemal niezauważalnie skinął głową. Pracowali razem przy ostatnich ośmiu misjach. James dowodził zespołem desantowym, który współpracował z jej okrętem podwodnym. Nie wiedział jednak, że rodzina Laury nie ma pojęcia o jej prawdziwej karierze. Ceremonia dobiegła końca, a goście przenieśli się do eleganckiej sali bankietowej w centrum miasta. Laura siedziała przy stole rodzinnym z dala od wojskowych przyjaciół Jamesa. Wolała to. Unikała pytań, które mogłyby zdemaskować jej podwójne życie. Córko, mogłabyś podać sól? Zapytał Frank Morgan, nawet na nią nie patrząc. Mam nadzieję, że przynajmniej w tej prostej czynności się nie pomylisz. Laura przekazała solniczkę, zachowując kamienny wyraz twarzy. Za dwa tygodnie miała wrócić na pokład U S S Hartford, by poprowadzić ćwiczenia NATO na Morzu Norweskim. Perspektywa powrotu do miejsca, gdzie była szanowana, dodawała jej sił. Zegar na ścianie sali weselnej wskazywał dziewiąta trzydzieści, gdy rozpoczęła się seria toastów. Najpierw przemawiali rodzice Sarah, potem drużbowie i druhny. W końcu nadeszła kolej Franka Morgana, wuja panny młodej. Laura obserwowała, jak jej ojciec wstaje, poprawiając krawat. Frank zawsze był duszą towarzystwa. Dowcipny, elokwentny i bezwzględnie szczery, zwłaszcza gdy chodziło o krytykę jego jedynej córki. Dziękuję wszystkim za przybycie na tę wspaniałą uroczystość, zaczął Frank, unosząc kieliszek szampana. Sara, zawsze byłaś dla mnie jak druga córka. Od małego wiedziałem, że zajdziesz daleko. I proszę, dziś wychodzisz za mąż, za prawdziwego bohatera, oficera marynarki wojennej. Laura poczuła, jak jej palce zaciskają się mocniej na nodze kieliszka. Wiedziała, co nastąpi dalej. James, Frank zwrócił się do pana młodego. Witamy w rodzinie. Jestem dumny, że ktoś tak zasłużony dla naszego kraju dołącza do naszego grona. W przeciwieństwie do niektórych, zawiesił głos, spoglądając wymownie na Laurę. Moja córka również próbowała swoich sił w marynarce, ale cóż, nie każdy jest stworzony do wielkich rzeczy. Laura szybko przekonała się, że życie wojskowe to nie zabawa. Po odejściu z akademii znalazła sobie bezpieczną posadkę przy segregowaniu papierów w administracji. Przynajmniej nikomu nie zaszkodzi, przepinając dokumenty z teczki do teczki. Salą przeszedł nerwowy chichot. Sarah rzuciła Laurze przepraszające spojrzenie. James Mitchell wyprostował się, a jego twarz przybrała wyraz zdumienia. Ale dziś nie o Laurze, kontynuował Frank. Dziś świętujemy związek dwojga wspaniałych ludzi. Jamesie, jako doświadczony oficer, na pewno potrafisz podejmować trudne decyzje pod presją. Będziesz zaskoczony, jak bardzo przyda ci się to umiejętność w małżeństwie. Goście roześmiali się, a Frank wzniósł toast za młodą parę. Laura wypiła łyk szampana, czując, jak bąbelki drażnią jej gardło. Wiedziała, że powinna być przyzwyczajona do takich komentarzy, ale każdy kolejny bolał nie mniej niż poprzedni. Patrzyła, jak James pochyla się do Sara i szepcze jej coś do ucha. Panna młoda wyglądała na zaskoczoną, potem zdezorientowaną.
James wstał i poprosił o głos. Chciałbym również wznieść toast, powiedział, a jego pewny głos natychmiast uciszył salę. Za wszystkich, którzy służą naszemu krajowi, często w ciszy i bez rozgłosu. Jego wzrok zatrzymał się na Laurze, a ona poczuła nagły niepokój. Coś w jego spojrzeniu mówiło jej, że spokojne życie, które prowadziła przez ostatnie dwadzieścia dwa lata, właśnie dobiegało końca. James Mitchell stał wyprostowany, jak podczas odprawy przed misją. Jego głos, przywykły do wydawania rozkazów w najcięższych warunkach, roznosił się teraz po sali weselnej z krystaliczną czystością. Chciałbym podziękować mojemu teściowi za ciepłe słowa, zaczął, uśmiechając się do Franka Morgana. Jednak jest coś, co muszę wyjaśnić. Jako oficer marynarki wojennej nauczyłem się cenić prawdę i szacunek dla hierarchii wojskowej. Laura poczuła, jak jej serce przyspiesza. Chciała wstać, dać Jamesowi jakiś znak, ale było już za późno. Państwo Morgan, James zwrócił się bezpośrednio do rodziców Laury. Czy wiedzą państwo, czym zajmuje się wasza córka? Frank parsknął lekceważąco. Oczywiście, że wiemy. Laura pracuje w administracji bazy marynarki w Norfolk. Jakieś podrzędne stanowisko, sortowanie dokumentów czy coś podobnego. Nigdy tak naprawdę nie interesowała się szczegółami swojej pracy. James pokręcił głową z niedowierzaniem. Panie Morgan, z całym szacunkiem, ale jest pan w błędzie. Laura nie pracuje w administracji. Odwrócił się do pozostałych gości. Mam zaszczyt przedstawić państwu komandor Laurę Morgan, dowódcę okrętu podwodnego U S S Hartford, jednej z najbardziej zaawansowanych jednostek podwodnych z napędem nuklearnym w naszej flocie. W sali zapadła absolutna cisza. Laura poczuła, jak wszystkie spojrzenia kierują się na nią. Jej matka zakryła usta dłonią, a ojciec zastygł z kieliszkiem w połowie drogi do ust. Od ośmiu miesięcy mam honor służyć pod rozkazami komandor Morgan w ramach operacji Połączonych Sił, kontynuował James. Jest jedną z najbardziej szanowanych oficerów w całej marynarce wojennej Stanów Zjednoczonych, laureatką trzech brązowych gwiazd za odwagę w akcji bojowej. Dowodzi załogą ponad stu trzydziestu marynarzy i oficerów, a w przyszłym miesiącu ma objąć dowództwo nad nowym okrętem U S S Virginia. Frank Morgan zbladł, jakby nagle stracił grunt pod nogami. Eleonora patrzyła na córkę, jakby widziała ją po raz pierwszy. To niemożliwe, wyszeptał Frank. Laura, ona odeszła z akademii. Sama nam to powiedziała. Laura wstała powoli. Czuła, jak dwie dekady ukrywania prawdy rozpływają się w powietrzu. Nigdy nie powiedziałam, że odeszłam z akademii, tato.
Odpowiedziała spokojnie. Powiedziałam, że muszę zmienić plany i że nie mogę rozmawiać o szczegółach mojej służby. To ty założyłeś, że nie poradziłam sobie i odeszłam. Nigdy mnie o to nie zapytałeś. Nigdy. Jej słowa zawisły w powietrzu jak ciężki ładunek głębinowy. Ponad dwadzieścia lat nieporozumień, uprzedzeń i fałszywych założeń eksplodowało w jednej chwili. Recepcja weselna zamieniła się w scenę pełną szeptów i zdumionych spojrzeń. Goście zgromadzili się w małych grupkach, dyskutując o niespodziewanym zwrocie wydarzeń. Laura stała na tarasie, wpatrując się w panoramę miasta. Słyszała kroki za plecami, ale nie odwróciła się. Dlaczego nam nie powiedziałaś? Głos jej matki brzmiał cicho, niemal błagalnie. Laura wzięła głęboki oddech, przypominając sobie techniki opanowania, których używała podczas kryzysowych sytuacji na okręcie. A kiedy miałam to zrobić, mamo? Odwróciła się, patrząc na matkę. Na początku nie mogłam. Mój przydział do programu łodzi podwodnych był ściśle tajny. Potem zawahała się. Potem czekałam, aż ktoś z was zapyta. Naprawdę zapyta, zamiast zakładać, że znam swoje miejsce w szeregu jako ta, która zawiodła. Eleonora Morgan wyglądała na zagubioną. Jej drobna postać, zawsze perfekcyjnie ubrana i uczesana, teraz wydawała się mniejsza, bardziej krucha. Ale te wszystkie lata, te wszystkie święta Bożego Narodzenia, urodziny... Mówiłaś, że pracujesz w biurze. Nigdy tak nie mówiłam, odpowiedziała Laura stanowczo. Mówiłam, że pracuję dla marynarki. To wy dopowiadaliście sobie resztę. A ja przestałam was wyprowadzać z błędu, bo... Jej głos załamał się lekko. Bo bolało mnie, że nigdy nie spytaliście o szczegóły. Jakby moja praca, moje życie nie były warte waszej uwagi. Na taras wszedł Frank Morgan. Jego twarz, zazwyczaj pełna pewności siebie, teraz wyrażała mieszaninę szoku i niedowierzania. To prawda? Zapytał bez wstępu. Jesteś dowódcą okrętu podwodnego? Laura skinęła głową, prostując się mimowolnie, jak podczas inspekcji. Tak, tato. Od trzech lat dowodzę U S S Hartford. Wcześniej byłam zastępcą dowódcy na U S S Michigan, a jeszcze wcześniej oficerem taktycznym na U S S Connecticut. Frank opadł ciężko na jedno z krzeseł tarasowych. Ale jak? Kobiety nie służą na okrętach podwodnych. Służą od dwa tysiące dziesiątego roku, odpowiedziała Laura. Byłam w pierwszej grupie kobiet dopuszczonych do służby na okrętach podwodnych. Teraz jest nas więcej, ale nadal stanowimy mniejszość. Zapadła cisza. W oddali słychać było muzykę weselną i śmiech gości, ale tutaj, na tarasie, czas jakby się zatrzymał.
Dlaczego nam nie powiedziałaś? Powtórzył pytanie Frank, tym razem ciszej, jakby bardziej do siebie niż do córki. Laura podeszła do balustrady tarasu. Pamiętasz, co powiedziałeś, kiedy oznajmiłam, że idę do Akademii Marynarki? Zapytała, nie odwracając się. Powiedziałeś, marnujesz czas. Kobiety nie są stworzone do wojska. Za trzy miesiące wrócisz z podkulonym ogonem. Frank nie odpowiedział, ale Laura widziała w odbiciu szyby, jak opuszcza głowę. Kiedy dostałam tajny przydział, nie mogłam wam powiedzieć. Potem z każdym rokiem, z każdym awansem, z każdą misją czekałam. Czekałam, aż zapytacie, jak mi idzie. Czekałam na pytanie, córko, co tak naprawdę robisz w tej marynarce? Ale to pytanie nigdy nie padło. Odwróciła się, patrząc na rodziców. Zamiast tego słyszałam żarty o tym, jak segreguję papiery, komentarze o tym, jak nie poradziłam sobie w prawdziwym świecie. Za każdym razem, kiedy wracałam do domu po sześciomiesięcznym patrolu pod wodą, po misjach, których nie mogę opisać, słyszałam tylko: Laura, kiedy znajdziesz sobie prawdziwą pracę? Jej słowa zawisły w powietrzu jak niewypowiedziane oskarżenie. W sali weselnej atmosfera powoli wracała do normy. Orkiestra grała, pary tańczyły, ale Laura czuła na sobie spojrzenia. Niektóre pełne podziwu, inne niedowierzania, jeszcze inne, jak wzrok jej ciotki Marty, przepełnione wyrzutami, jakby to Laura była winna tej niezręcznej sytuacji. Siedziała przy barze, obracając w dłoniach szklankę z wodą, gdy poczuła czyjąś obecność obok. Komandor? Usłyszała znajomy głos Jamesa Mitchella. Poruczniku komandorze, odpowiedziała oficjalnie, po czym dodała łagodniej: James, co ty zrobiłeś? James usiadł obok niej, poprawiając krawat galowego munduru. Przepraszam, że zrobiłem to bez twojej zgody, ale... Spojrzał na nią intensywnie. Nie mogłem słuchać, jak twój ojciec mówi te wszystkie rzeczy, wiedząc, kim naprawdę jesteś. To było niesprawiedliwe. Laura westchnęła, przeczesując włosy dłonią. Gest, na który nigdy nie pozwalała sobie na pokładzie okrętu. Dwadzieścia dwa lata tajemnicy, James. Dwadzieścia dwa lata budowania kariery, o której nikt z mojej rodziny nie wiedział. I nagle, w jeden wieczór, wszystko wyszło na jaw. Żałujesz? Zapytał cicho. Laura zastanowiła się przez moment. Nie, odpowiedziała w końcu. Chyba nie, po prostu Nie tak to sobie wyobrażałam. W tym momencie podeszła do nich Sara, piękna w swojej białej sukni ślubnej. Laura, powiedziała siadając obok, nie wiem, co powiedzieć. Przez wszystkie te lata myśleliśmy... Wiem, co myśleliście, przerwała jej Laura, ale bez złości. I pozwoliłam wam tak myśleć. Sara pokręciła głową z niedowierzaniem. Pamiętasz ten dzień, kiedy byłyśmy nastolatkami i rozmawiałyśmy o przyszłości? Powiedziałaś, że chcesz robić coś ważnego, coś, co ma znaczenie. A ja się zaśmiałam i stwierdziłam, że skończysz jak sekretarka, bo zawsze byłaś taka zorganizowana. Laura uśmiechnęła się lekko. Pamiętam. A ty przez cały ten czas dowodziłaś okrętem nuklearnym. Sara pokręciła głową. Jak mogłaś to znosić? Te wszystkie komentarze, te żarty. Laura wzruszyła ramionami. Pod wodą, sto metrów pod powierzchnią, kiedy dowodzisz sto trzydzieści cztery marynarzami i okrętem wartym dwa miliardy dolarów, uczysz się ignorować nieistotne rzeczy. James spojrzał na nią z uznaniem. Laura jest legendą w służbie podwodnej, powiedział do swojej świeżo poślubionej żony. Gdy przejęła dowództwo nad Hartfordem, był to okręt z najniższymi ocenami w całej flocie. W ciągu roku zrobiła z niego jednostkę wzorcową. Podczas ostatnich ćwiczeń Rimpac upolowała dwa lotniskowce i cztery niszczyciele, zanim ktokolwiek zdołał ją wykryć. Sara patrzyła na kuzynkę szeroko otwartymi oczami. Dlaczego nigdy nic nie powiedziałaś? Laura odwróciła wzrok, obserwując tańczących gości. Na początku nie mogłam. Potem czekałam, aż ktoś zapyta. Naprawdę zapyta z zainteresowaniem, a nie z założeniem, że znam swoje miejsce jako ta, która zawiodła. Przez moment siedzieli w milczeniu, każde pogrążone we własnych myślach. Co teraz? Zapytała w końcu Sara. Laura uśmiechnęła się lekko. Teraz wracam na swój okręt. Za dwa tygodnie wypływamy na ćwiczenia NATO. A za miesiąc... Zawahała się. Za miesiąc odbieram awans na kapitana i obejmuję dowództwo U S S Virginia. Czyli nadal będziesz znikać? Sara brzmiała na zmartwioną. Taka jest służba, odpowiedziała Laura. Ale może teraz, gdy już wiecie, będzie trochę łatwiej. W tym momencie zauważyła, że jej ojciec stoi po drugiej stronie sali, obserwując ją. Ich spojrzenia spotkały się na chwilę, po czym Frank Morgan ruszył w jej kierunku. Frank Morgan zatrzymał się przed córką, jakby nie był pewien, czy ma prawo podejść bliżej.
James i Sara dyskretnie odsunęli się, dając im przestrzeń. Laura, zaczął Frank, a jego głos, zwykle tak pewny siebie, teraz brzmiał krucho. Moglibyśmy porozmawiać? Na osobności? Laura skinęła głową i poprowadziła ojca do małego pokoju konferencyjnego przylegającego do sali weselnej. Usiedli naprzeciwko siebie przy małym, okrągłym stole. Przez chwilę żadne z nich nie wiedziało, jak zacząć. Rozmawiałem z Jamesem, przerwał ciszę Frank. Pokazał mi zdjęcia. Twój okręt, twoją załogę, twoje medale. Laura milczała, pozwalając ojcu mówić. Trzy brązowe gwiazdy, kontynuował, kręcąc głową z niedowierzaniem. Moja córka ma trzy brązowe gwiazdy, a ja nawet o tym nie wiedziałem. Nie mogłam o tym mówić, odpowiedziała cicho Laura. Większość misji, za które je dostałam, nadal jest utajniona. Frank patrzył na swoje dłonie, które teraz lekko drżały. Dlaczego pozwoliłaś nam myśleć? Dlaczego pozwoliłaś mi myśleć, że pracujesz w jakimś biurze? Że nie poradziłaś sobie w akademii? Laura wzięła głęboki oddech. Na początku nie miałam wyboru. Mój przydział był tajny, ale później... Spojrzała ojcu prosto w oczy. Później czekałam, aż mnie zapytasz. Naprawdę zapytasz, tato. Nie z założeniem, że wiesz, czym się zajmuję, ale z prawdziwym zainteresowaniem moim życiem. Frank opuścił głowę. Byłem taki pewien, że znam swoją córkę, powiedział cicho. Taki pewien, że wiem, do czego jesteś zdolna. Ustaliłem to w swojej głowie i nigdy nie pomyślałem, żeby to zakwestionować. Zawsze uważałeś, że kobiety nie nadają się do wojska, przypomniała mu Laura. Powtarzałeś to, odkąd byłam małą dziewczynką. Frank skinął głową, przyznając się do winy. Byłem w błędzie, przyznał, a słowa te brzmiały, jakby kosztowały go wiele wysiłku. Przez całe życie byłem w błędzie, a ty, ty udowodniłaś to w najbardziej spektakularny sposób. Zapadła cisza, ale tym razem nie była ona niezręczna. Była to cisza dwojga ludzi, którzy w końcu zaczynają się naprawdę widzieć. James powiedział, że jesteś jednym z najlepszych dowódców w całej flocie, powiedział Frank z nutą dumy, która była dla Laury czymś nowym. Powiedział, że twoi przełożeni mówią o tobie jako o przyszłym admirale. Laura uśmiechnęła się lekko. James chyba trochę przesadza, odpowiedziała skromnie. Ale tak, moja kariera rozwija się dobrze. Frank wyciągnął dłoń i niepewnie położył ją na dłoni córki. Przepraszam, Laura, powiedział, a w jego oczach pojawiły się łzy. Przepraszam za wszystkie te lata, kiedy nie widziałem cię taką, jaka naprawdę jesteś. Za wszystkie te komentarze, żarty, Za to, że nigdy naprawdę nie spytałem. Laura poczuła, jak coś w niej pęka. Mur, który budowała przez ponad dwie dekady, zaczął się kruszyć. Wiesz, co było najtrudniejsze? Zapytała cicho. Nie twoje żarty czy komentarze. Najtrudniejsze było to, że nigdy nie mogłam podzielić się z wami tym, co naprawdę jest ważne w moim życiu. Moimi sukcesami, wyzwaniami, strachem przed pierwszym dowództwem, dumą z mojej załogi. Frank ścisnął jej dłoń mocniej. Od teraz chcę wiedzieć wszystko, co możesz mi powiedzieć, zapewnił. Chcę poznać moją córkę, prawdziwą Laurę Morgan. Laura poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Nawet podczas najtrudniejszych misji, nawet gdy jej okręt był śledzony przez wrogie jednostki, nie pozwalała sobie na taką słabość. Ale teraz, w tym małym pokoju, czuła, jak dwadzieścia dwa lata napięcia i nieporozumień zaczyna się rozpływać. Za miesiąc odbiorę awans na kapitana, powiedziała. Będzie ceremonia w bazie Norfolk. Jeśli chcesz, mógłbyś przyjść. Twarz Franka rozjaśniła się. Nie przegapiłbym tego za nic w świecie, odpowiedział z przekonaniem. Laura uśmiechnęła się przez łzy. Będziesz musiał przejść kontrolę bezpieczeństwa i podpisać kilka dokumentów o zachowaniu tajemnicy. Frank zaśmiał się cicho. Zrobię wszystko, co trzeba, zapewnił. Jestem, jestem z ciebie dumny, Laura. Powinienem był to powiedzieć wiele lat temu, ale jestem z ciebie niewiarygodnie dumny. Słowa, na które czekała przez całe dorosłe życie, w końcu padły. Laura poczuła, jak ciężar, który nosiła przez lata, zaczyna się zmniejszać. W drzwiach pokoju pojawiła się Eleonora Morgan. Tu jesteście, powiedziała, wchodząc do środka. Wszyscy się o was pytają. Spojrzała na ich złączone dłonie, na łzy w oczach męża i córki. Wszystko w porządku? Zapytała z troską. Frank wstał i objął żonę ramieniem. Wszystko jest lepiej niż w porządku, odpowiedział. Właśnie poznajemy naszą córkę, komandor Laurę Morgan, przyszłą kapitan U S S Virginia. Eleonora spojrzała na córkę z mieszaniną dumy i niedowierzania. Musisz nam wszystko opowiedzieć, powiedziała. Wszystko, co możesz. Chcemy poznać twoje życie, Laura. Laura wstała i po raz pierwszy od lat pozwoliła sobie na pełen, nieskrępowany uśmiech w obecności rodziców. Z przyjemnością, odpowiedziała, ale to może zająć trochę czasu. Dwadzieścia dwa lata to sporo do nadrobienia. Razem wrócili na salę weselną, gdzie czekali na nich pozostali goście.
Laura czuła na sobie spojrzenia, teraz pełne szacunku i podziwu. James uniósł kieliszek w jej stronę, a Sara posłała jej ciepły uśmiech. Po raz pierwszy od dwóch dekad Laura Morgan czuła, że nie musi już dłużej ukrywać, kim naprawdę jest. I choć za dwa tygodnie znów zniknie pod powierzchnią oceanu, wiedziała, że tym razem, gdy wróci, będzie miała do kogo wrócić, do rodziny, która w końcu zaczęła ją widzieć. I tak kończy się nasza opowieść o komandor Laurze Morgan, kobiecie, która musiała ukrywać swoją prawdziwą tożsamość przed własną rodziną przez ponad dwie dekady. Jeśli podobała Ci się ta historia, nie zapomnij zasubskrybować kanału, zostawić kciuka w górę i podzielić się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Dzięki Twojemu wsparciu możemy tworzyć więcej takich wciągających opowieści, które poruszają serce i skłaniają do refleksji. Do usłyszenia przy następnej historii.